Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i tak jak zapowiadałem, dzisiaj polecimy sobie z Walentyną, z drugą ewolucją. Fakt, zapowiadałem to na środę, ale jednak po wczorajszym Guild Warsie dostałem prawie 1100 fejmu. Jak mogę Wam pokazać, skończyliśmy na pierwszej pozycji z wynikiem 190 tysięcy. To jest naprawdę porządny, porządny wynik. No i udało nam się być pierwszymi. No oczywiście również za walkę w Lost Battlefieldach dostałem akurat wystarczającą ilość, by móc kupić 5 run. To jest jedna z ostatnich moich drugich ewolucji w najbliższym czasie. Z tego i wyłącznie względu, że brakuje mi kart, nie chciałbym bulić znowu shardów, ponieważ wszystkie shardy z ostatnich 2 miesięcy idą na ewolucję, a przez to cierpią skille na moich hero, tak? No więc będę musiał trochę z tym przystopować i porobić na pewno skilla Warlockowi, Molcie oraz na Skull Knightie. Niewykluczone jest również też, że no, chciałbym zrobić bardzo Harpie, a Pixie może... Pixie to w ogóle może puszczę na drugą Evo, bo mam karty. A jeszcze taką osobą, która by pasowała, jest Triantar, fakt faktem pod lawę. Myślałem o Mino, aczkolwiek no na Mino musiałbym wykładać shardy, a to jest niemała ilość. Więc dobrze. Niestety tutaj mamy bardzo ograniczone pole manewru, bo jak wiemy, Valentina jest to hero pasywny, czyli nie jest ona atakującym bohaterem, tylko i wyłącznie daje nam bonusy w postaci energii oraz tej ochrony, która nas, no, zmniejsza nam otrzymywany krytyk, także jest ta szansa na otrzymanie krytyka mniejsza. Statystyki 210 w szybkości poruszania się, no tutaj mamy prawie 6000 damage'u i 73 koła w serduszkach, także nie ma co, tak jak już Wam mówiłem, dwie i shardy, wszystkie shardy ogólnie poszły na to. No i tutaj nam się trochę staty zwiększają. Będzie to mój siódmy heros już w tym momencie na drugą Evo. Książki dostajemy, boom, a druga ewolucja Walentyny w tym momencie. Dobrze, to w takim razie nie ma co czekać zbędnie. Możemy przejść do małego sweepowania. <laughs> Tu jeszcze jest gulem, a powinien być Triontor. Ale Strea to akurat sobie później sprawę załatwię.
Nie wiem, czy tutaj 4 wystarczyło, czy nie. Zaraz się dowiemy. Tak, trochę brakło. Niestety, ale tu sobie dobijemy książkami na spokojnie. Cyk, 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 okej. Poszło, w ogóle nie wiem, ile mam golda. Ile mam golda? No, trzeba będzie tak czy inaczej iść po golda. A cyk, cyk. No i ogólnie już wszyscy się świecą, ładnie, druga ewolucja. Poza Skull Knightem, tak? No fajnie też Skull Knighta byłoby zrobić, ale jego nie mam żadnej karty, no więc 60 kaszardów to akurat nie widzi mi się w żaden sposób, żebym na niego ładował, bo wolałbym mu zrobić za 40 koła 9 z 10 z tej ósemki, którą ma obecnie. Dobra, dobra, bo my tu już kliknęliśmy, ale możemy w takim razie swipować jej resztę tego, co tu jest. Okej, chyba to powinno... Tak, to jest już wszystko. I ogólnie mamy HBM-y, ale je zostawiam na... Specjalnie dzisiaj je ładowałem, a będziemy nagrywać OB, więc po tym odcinku prawdopodobnie zaraz, no za czas jakiś wleci odcinek z AB. Tylko właśnie może go zrobię, a jeszcze nie wiem, jak go zrobię, <laughs> ale go na pewno nagram. Okej, w takim razie wróćmy sobie do niej. Jak nam się te atrybuty przedstawiają? No, już są zbliżone życie, już jest zdecydowanie więcej. A damage jest niewiele mniejszy. Więc spokojnie sobie ją dobijmy tymi książkami. Ogólnie to i tak honoru nie mam za wiele, ale na szczęście mamy książki, tak? I dobijemy sobie tymi książkami. Bo już w tym momencie jest ich... No właśnie, nie ma już golda, nie ma już niczego, tak naprawdę, ani honoru. Potrzebujemy w sumie sprzedać trochę tych książek, a trochę za dużo, bo potrzebujemy 600 koła. Jeszcze 600 koła, nie, chyba jestem leniwy, powiem wam. Bo jestem leniwy. Nie chce mi się rajdować, a przy okazji trochę oszczędzę na czasie. Ale mówię, no to jest niestety bardzo, bardzo szybka ewolucja. Bo no nawet nie ma sensu jej pokazywać w boju, tak? Zobaczycie sobie ją już na HBM-ach, tak? Jak będziemy je robić. Z tego względu, że no nie ma sensu pokazywania jej, jak atakuje, tak? No bo to, co zrobi, to może tylko i wyłącznie puścić swoją tą miłosną chmurkę, tak? Więc no to nie o to nam chodzi. Nie o to nam chodzi. No jest, no tak się jej w boju niestety no nie pokaże. Bo to tak jak ja mówię, to jest jak pedek, tak? Jak pedek, jak Cupid, pasywny heros, który tak naprawdę odpowiada tylko i wyłącznie za to, by dać nam buffa. No i okej, speed nam się nie zwiększa, szybkość ataku również nie. HP podskoczyło o 50 koła. Tak patrząc, 50 koła podskoczyło. No i damage troszkę się również zwiększył. Plus no <laughs> niebieskie kółko i pierścień zajebistości w tym momencie. Tu od razu mam Dread Drake'a. To pewnie tu sobie zmienię za PDK, który gdzieś tu siedzi w wieży. Czeka na swojego księcia z bajki. O, właśnie jest. Trzeba go będzie zamienić. Cyk. I ogólnie trzeba będzie tę bazę zamienić, ale to już się zajmę później. No ale fajnie biega sobie już szósteczka z kółkami. Więc jakoś to już lepiej wygląda. Moim zdaniem, ja przynajmniej podobają mi się te kółka, co tu się świecą. No, ale żeby nie było, że jakaś lipa się odwala czy coś, nie? No, nie pokazuje, jak ona atakuje, czy w ogóle jakie ona ma tam wytrzymałość. To możemy ją sobie, może ten base jest średni, ale ten, może puśćmy Dread Drake'a, niech oni się tu sfokusują i niech ona leci. No tak po prostu, żeby Ariesa się pozbyć. Ale no zupełnie, o, Aries zaraz padnie przez bombki. Baza zjechana, no bez użycia magii, więc... No nie da się jej pokazać, no nie da się jej niestety pokazać, bo nie jest atakującym bohaterem, więc jedyne co mogę w tym momencie pokazać to jakie ma statystyki, tak? Czyli o. Czyli o właśnie to, tak? No i tutaj trochę ta celność się zwiększyła. Ewentualnie tam jeszcze będzie można ją potestować na Lost Realm czy innym podobnym trybie. Tylko, kurczę, nie wiem, jakie ja tu mam teamy. No właśnie, ja tu mam beznadziejne teamy. A chociaż o, chyba ten trzeci aktualnie używam. A więc no, możemy sobie sprawdzić, tak, zaatakować zwykłego.
Ale no to mówię, no to też nic nie zobaczymy wielkiego, tak? Damage z łapy jej się podniósł, wytrzymałość, więc no zobaczymy ją w boju, no. Lost Realm, tak przeze mnie bardzo zaniedbany, no po prostu nie wiem, znowu nie mam weny, żeby to robić, wchodzę tylko tak dwa razy na dzień, odbiorę <laughs> te niebieskie kryształy, zaatakuję może z raz i tak to sobie leży. Już powinienem dawno, dawno wbić poziom i nawet być w zasadzie w połowie następnego. No zobaczcie, mam 66 kart, to jest 2 miesiące zbierania. Bo codziennie po jednej się dostaje przecież. Także no mam 2 miesiące zbierania ze sobą i nawet ich nie używałem. A ciągle się zbierają. No tak, no tutaj to akurat nie stanowi zagrożenia. Spróbujmy może jakąś bazę. Zobaczmy, kto tu jest. Team równy, nawet bym powiedział taki sam. A zobaczymy, jak nam to pójdzie, chociaż widzę, że Skull Knight Scorode, więc no nie będzie wesoło. Niestety. To Corrode psuje nam życie. No ale ciśniemy, ciśniemy pomału. Okej, ten padł. Dobra, to wygraliśmy w takim razie. Wszystko na tanku, no mówię, Dreadrake to jest po prostu... Ojejku. Współczuję po prostu ludziom, którzy muszą się z nim bić, nie? Ale no, walentynka jest jak walentynka, tak? Większa wytrzymałość bardziej pomoże to na Guild Wars, no bo więcej hitów tam na siebie przyjmie. Aczkolwiek jeśli ktoś wyleci z Warlockiem i ją trafi, to myślę, że za dużych szans ona mieć nie będzie. No mówię, ja najbardziej ubolewam nad tym, że nie mam drugiej Evo Skull Knighta, a bardzo chciałbym mieć. Ale fakt faktem, nie posiadam, walili mi Skull Knighta. Nie posiadam po prostu no nic, tak? Nie posiadam żadnej karty. Ale teraz dobra, fajna sytuacja. Dreadrake może zobaczcie, się uleczy za chwilę. Bo już ma tyle zjechane, że powinien się zaraz uleczyć. Puh, 650 koła. Jeśli sobie no, nie zauważyliście, to możecie przewinąć. I jeszcze raz. <laughs> Ale nie, za dużo, za dużo życia ma ten Skull Knight, a nie ubijemy go. Oni zaraz padają, Aries jeszcze poleci na jedną bombkę. Valentina, no to właśnie ona się wskrzesiła. To jest taka... No właśnie. Co to jest? Jeszcze oni się leczą, bo mają life drain. Także, no to już jest walka na siłę. To już jest bardzo walka na siłę. Dobra, myślę, że nie ma sensu przeciągać tego odcinka. Trzeba lecieć z aby. Z aby trzeba lecieć. A nie chcę gemów. To jednak zdecydowanie nie teraz. No i co? Jeszcze się zacięło. Fajnie. O, wywaliło mnie jeszcze. To znaczy, że zdecydowanie czas się żegnać, więc trzymajcie się. Cześć!